Mam graniczące z pewnością wrażenie, że chyba jest coraz więcej nowych uczestników marszu i że chyba spadła nam średnia wiekowa, chociaż zawsze młodzi ludzie byli na tych marszach, ale tak czy owak bardzo, bardzo się cieszę, że tu jesteście. Fantastycznie, brawa dla was.
Może nie jest to święto, ale jest taki może bardziej dzień zadumy, refleksji. W tym roku szczególnie dlatego, że piętnasty w związku z tym organizo- został zorganizowany koncert. No, to jest jakby ku czci tych, którzy zginęli na tej nieludzkiej ziemi, także tych, którzy cierpieli, i cieszymy się, że przyszli, przyszli ludzie po prostu na ten koncert. To oznacza, że Stadion Miejski żyje. Dzisiaj jest dzień stadionu, po prostu dzień stadionu.
To wyjątkowe spotkanie. Zdajemy sprawę z tego, że młodzież nie zna tych wydarzeń. Bo jakże może znać, skoro przez wszystkie lata P R L-u ten temat był zakazany. Dzisiaj mogę powiedzieć, że zbieramy po trosze plan naszej długoletniej pracy. Ta obecność młodego pokolenia to właśnie to nasze dążenie. Ja chcę powiedzieć, że z wszystkich czternastu marszy dotychczasowych w akademiku zostało zamówionych najwięcej miejsc w piętnastym marszu. Najwięcej, ale najmniej przez Sybiraków. Co to oznacza? To oznacza smutną, z jednej strony smutną historię, że Sybiracy odchodzą na wieczną wartę, odchodzą, bo ich stan fizyczny i tak dalej uniemożliwia udział, ale na ich miejsce już wkracza młodzież. I to nas cieszy. To wynik naszej pracy, przekazywania prawdy historycznej, bo trudno uwierzyć w to, co, o czym Sybiracy mówią, a jeszcze trudniej było to wytrzymać.
Dwa i raz tu w Białymstoku jest w sam raz!
Jak u mamy, tu mamy, tu jest jak u mamy, jak u mamy, tu mamy, tu jest jak u mamy, jak u mamy, tu mamy, tu jest jak u mamy.
Tak jak słychać za moimi plecami, są bardzo huczne, ale myślę, że to bardzo dobre, dobrze. Każdego roku Marsz Sybiru gromadzi nie tylko tych, którzy ten Sybir przeżyli, ale także tych, którzy jako ich nowe pokolenia razem z nimi tę tragedię wręcz można powiedzieć na nowo przeżywają i upamiętniają przede wszystkim. Więc są wśród nich również ludzie bardzo młodzi, czyli wnukowie Sybiraków i dzisiejszy koncert jest w zasadzie przeznaczony dla nich wszystkich. To ważne, żeby dziadek wiedział, czy babcia, żeby wiedzieli, jaką muzykę lubią ich wnukowie, ale wnukowie muszą wiedzieć, że pamięć o dzieciństwie i młodości ich dziadków powinna być dla nich ważna i powinna być jakąś nauczką dla przyszłej, żebyśmy żyli w pokoju.
To oczywiście jest wyjątkowa sytuacja, piękny anturaż i to było fajne i wyjątkowe w naszym W naszej <laughs> karierze, w cudzysłowie. I, i ja sam czekam na Kult i, e, i cieszę się, że, że jest, e, e, no są takie okoliczności, że możemy zagrać z Kultem i, i że jest tyle publiczności. No bo co tu dużo mówić, no. Po prostu Kult, no.
My robimy tutaj koncert po raz pierwszy. Nawet się cieszymy, że udało nam się przy okazji tego jubileuszu wejść na stadion, bo myślę, że stadion generalnie to jest jakoś już miejsce przyjęte w, w ogólnie, że tam się koncerty robi. Nie znaliśmy tego obiektu od strony koncertowej, ale od takiej organizacyjnej, od technicznej. Więc dla nas było to totalne novum. Z dużym niepokojem żeśmy do tego podchodzili, ale bardzo chcieliśmy się profesjonalnie przygotować, żeby nie było jakichś kłopotów. Wydaje mi się, ponieważ już koncert od pewnego czasu trwa, a wszystko jak na razie idzie dosyć płynnie, że te pierwsze koty za płoty to już jest za nami. W związku z tym mam nadzieję, że ten koncert fantastycznie się zakończy i będą zadowoleni i młodzi, i starsi, ale że my też mamy pewne doświadczenie na przyszłość, więc ten stadion prawdopodobnie jakoś się wpisze w działalność Białostockiego Ośrodka Kultury. Sądzę, że jeszcze tutaj wrócimy.
Myślimy, że z roku na rok młodzież będzie zwiększała szeregi, będzie już samodzielnie organizowała marsze po to, żeby utrwalać pamięć. Bo naród, który nie zna swojej historii, szczególnie przykrej historii, jest skazany na wymarcie.